Chciałabyś ze mną trenować bez wychodzenia z domu? To cudownie, bo ja z Tobą też! Jeśli chcesz zobaczyć efekty wow, czyli takie, których nie miałaś nigdy wcześniej, to rozpocznij domowy program treningowy H P T dziewięć. Nie ma tam przypadkowych ćwiczeń, jest za to sprawdzony i skuteczny plan, który opracowałam na podstawie lat doświadczeń w pracy z kobiecym ciałem. Domowy program treningowy H P T dziewięć to nie tylko plan treningowy, to także cała masa wiedzy, dzięki której unikniesz błędów, które dotąd mogły blokować Twoje efekty. Dodatkowo w H P T dziewięć znajdziesz także poprawną technikę wykonywania wszystkich ćwiczeń z planu. Prostsze niż myślisz, bo na podstawie opisu, który zostawiłam w e-booku, określasz swój cel oraz efekt, do jakiego dążysz, a następnie wystarczy tylko krok po kroku realizować plan. Program treningowy H P T dziewięć udowodni Ci, że wyznacznikiem dobrego treningu nie są wcale pot, zakwasy czy zmęczenie, tylko efekty. Już trzymam kciuki za Ciebie i wierzę, że mi zaufasz. Wierzę, że będziesz kolejną królową własnej bajki.